Poszukiwania miejsc pochówku żołnierzy wyklętych w Pułtusku. Zdaniem profesora Krzysztofa Szwagrzyka relacje świadków i dokumenty pozwalają przypuszczać, że szczątki mogą znajdować się na terenie dawnego Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego.
Badane jest podwórko obecnej Komendy Powiatowej Policji. Tu w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku mieścił się Powiatowy Urząd Bezpieczeństwa Publicznego. I tu ubecy przywozili zwłoki zabitych partyzantów, między innymi Mieczysława Dziemieszkiewicza Roja i Władysława Grudzińskiego Pilota.
Ciężko jest myśleć, że tego rodzaju ludzie, tego rodzaju postawy wynagradzane są tym, że ich kości leżą gdzieś pod płotem, niepogrzebane.
Moja mama do śmierci pragnęła dowiedzieć się, gdzie są pochowane szczątki jej jedynego brata, e, który został zamordowany przez e, naszą wtedy władzę, Urząd Bezpieczeństwa.
Zdaniem profesora Szwagrzyka relacje świadków i dokumenty pozwalają przypuszczać, że szczątki partyzantów mogą znajdować się na terenie dawnego pułtuskiego U B.
Ta lokalizacja, którą wybrali sprawcy, dawała im pewność co do zachowania ich zbrodni w tajemnicy. Po to tu jesteśmy dzisiaj, żeby kolejne obszary, te wytypowane przez nas, przebadać.
Na północnym Mazowszu no niewątpliwie Mieczysław Dziemieszkiewicz jest takim symbolem e, walki o wolność, o niepodległość. To e, on jako ostatni właściwie partyzant na północnym Mazowszu zginął trzynastego kwietnia w nieodległych pięćdziesiątego pierwszego roku w nieodległych Szyszkach.
Poszukiwania nie są łatwe, bo na podwórku zbudowano garaże.
Tutaj w podziemiach tego budynku przetrzymywano żołnierzy polskiego podziemia niepodległościowego. Tutaj przywożono po śmierci tych zabitych w terenie.
Według badaczy w Pułtusku oprócz komendy policji poszukiwania powinny być prowadzone w lesie na Popławach i wzgórzu zwanym Napoleonką.